16 kwietnia 1998 roku, kiedy pan prezydent Krzysztof Hildebrandt zaproponował mi wówczas, żebym został jego zastępcą, zastępcą prezydenta miasta Wejherowa. Było to wielkie wyzwanie, z którego starałem się wywiązać jak najlepiej tylko potrafię. Wcześniej pracowałem przez długie lata w Zespole Szkół Elektrycznych w Wejherowie, gdzie pełniłem funkcję przez 12 lat dyrektora tej placówki oświatowej. Między innymi do zakresu moich zadań należała Miejski Ośrodek Pomocy Społecznej, Wejherowskie Centrum Kultury, oświata i w niewielkiej części sport i organizacje pozarządowe. Ośrodek Pomocy Społecznej funkcjonował, czy miał swoją siedzibę na Sobieskiego. Potem została przeniesiona na ulicę Kusocińskiego. W wyniku przybywających zadań w MOPS-ie było to za małe. I decyzją prezydenta, wnioskowałem do prezydenta, że może zmodernizować ten całkowicie budynek i pozostałe instytucje przenieść w inne miejsca. I tak tą propozycję pan prezydent przyjął i rzeczywiście przystąpiliśmy do modernizacji tego całego budynku, który został przeznaczony na siedzibę Miejskiego Ośrodka Pomocy Społecznej w Wejherowie. Pamiętam, jak dzisiaj ponad półtora roku trwała modernizacja tego obiektu, który dzisiaj jest wizytówką miasta. Jest pięknie odremontowany, nowoczesna architektura z tego starego budynku. Dostosowaliśmy wnętrze tego obiektu do potrzeb pracowników Miejskiego Ośrodka Pomocy Społecznej. Także w moim przekonaniu warunki zostały stworzone bardzo dobre, ale oczywiście jak coś robiliśmy i robimy w naszym mieście, to z perspektywą co najmniej 20 lat do przodu wyprzedzamy epokę. Został wyróżniony ten obiekt w konkursie Modernizacja również roku. Zostaliśmy wyróżnieni jako miasto. Jedno z najbardziej palących problemów, które w zadaniach Miejskiego Ośrodka Pomocy Społecznej, to było znalezienie pomieszczeń dla osób bezdomnych. I myślę, uważam, było to wielkim sukcesem, że praktycznie w naszym mieście przy pomocy Sióstr zakonnych, bo to trzeba wyraźnie podkreślić. I dzisiaj z tego miejsca bardzo serdecznie dziękuję siostrom zakonnym, które mają swoją siedzibę na Kopernika 16, że można było za ich jak gdyby powołaniem, ich misją, którą sobie przyjęły za cel, znaleźć miejsce dla osób potrzebujących. Jest tam w tej chwili około 12 miejsc dobrze wyposażonych pokoików, gdzie te osoby mogą tam przebywać w okresie tym ochronnym szczególnie, chociaż niektórzy przebywają tam dłuższy okres. Na uwagę również zasługuje, że siostry podjęły się zadania pobudowania czy stworzenia tam świetlicy środowiskowej. Za to również jestem bardzo wdzięczny. W mojej perspektywie czasowej pamiętam, jak budżet Miejskiego Ośrodka Pomocy Społecznej wynosił około 5 milionów. Dzisiaj, gdy odchodzę z tego stanowiska, to budżet na rok 2015 przyszło mi zaplanować w kwocie 20 prawie 6 milionów. Także widać, jak te zadania na obszarze pomocy społecznej dla naszych wejherowian zdecydowanie rosły. No i tutaj jest też piękne przesłanie Kuchni Świętego Franciszka, która praktycznie, jak długo tutaj pracuje, funkcjonuje i wspiera osoby będące w trudnej sytuacji życiowej, które mogą codziennie skorzystać, oprócz oczywiście weekendów, z ciepłego posiłku. Kuchnia wydaje na dzień dzisiejszy w granicach 80 posiłków dziennie. Jest to bardzo dużo. I wszystkim wolontariuszom, paniom, które przygotowują te posiłki, ojcom gwardianom na przestrzeni tych kilkunastu lat należą się wielkie słowa podziękowania.
Wszystkiego najlepszego, kochani nauczyciele!
Takim moim jak gdyby konikiem po zawodu, jestem przecież pedagogiem, to były placówki oświatowe. Bardzo dobrze mi się współpracowało z dyrektorami wszystkich placówek oświatowych. Pamiętam te lata, kiedy w Wejherowie były 3 żłobki na przykład. Potem było coraz mniej dzieci i postanowiliśmy pozamykać te obiekty, tym bardziej, że nie było chętnych. Był taki moment, pamiętam, 17 osób zatrudnionych, a 5, 6 dzieci tylko przebywało w żłobku. No i podjęliśmy decyzję, że w pewnym momencie rezygnujemy i zamknęliśmy ostatni żłobek, który mieścił się przy ulicy Sobieskiego. A pozostałe placówki oświatowe, myślę, że nasze wejherowskie mogą być chlubą miasta Wejherowa. Co roku bardzo duże środki z budżetu miasta zostały przeznaczane na modernizację, na remonty. Uczestniczyliśmy, o ile to było możliwe, w różnego rodzaju projektach unijnych czy projektach ministerialnych. Ubolewam tylko, że przepisy oświatowe są bardzo niestabilne. Jak tylko mogę zapamiętać, pracując w oświacie, co nowy minister, to nowe, nowe przepisy. I tak się rzeczywiście dzieje to do tej pory, a dzieje to się oczywiście ze szkodą dla tego środowiska. Bo co już wydawało się, że już jesteśmy na etapie takim, że możemy inwestować dokładnie tylko w edukację, myśląc o tym, jak pomagać dzieciom bardzo zdolnym, czy tym, którzy mają jakieś problemy w nauce, to dostawaliśmy następne zadanie, które wymagały dosyć sporych środków i nakładów finansowych. Pięknym takim momentem jest, kiedy w ramach projektu termomodernizacji udało nam się z miastem, gminą Redom przystosować wszystkie nasze obiekty oświatowe, wymienić centralne ogrzewanie, stolarkę okienną, stolarkę drzwiową, docieplić dachy, nową elewację. Przystąpiliśmy do projektu modernizacji boisk szkolnych, gdzie budujemy boiska szkolne ze sztuczną trawą, sztuczną nawierzchnią, place zabaw w ramach projektu Radosna Szkoła, bo przypomnę, że wszystkie nasze placówki do roku 14 powinny być wyposażone zgodnie z rozporządzeniem ministra edukacji w te place zabaw. Wywiązaliśmy się z tego w 100%. Przeznaczamy również spore środki za zakup pomocy dydaktycznych, wyposażenie sal, sal językowych, pracownie komputerowe. Także myślę, że wspólnie z dyrektorami udało nam się wiele zrobić. Także tutaj się należą podziękowania wszystkim pedagogom. A taką wielką frajdą dla mnie, to tak jak siedzę tutaj, patrzę, to jest taki dyplom, który dostałem od jednego z uczniów szkoły podstawowej numer 11, Oliwiera.
Zawsze opozycja nasza narzekała, że nic się nie dzieje w obszarze sportowym, a chcę powiedzieć, że organizacji pozarządowych, które parają się, czy robią to z wielką satysfakcją, zachęcając swoich podopiecznych do uprawiania różnych dyscyplin sportu, począwszy od unihokeja, koszykówki, siatkówki, lekkiej atletyki, piłki ręcznej, piłki nożnej, pływania i różnego rodzaju sztuk walki, czy też ostatnio boksu. Można tego wymieniać bardzo dużo. Sale gimnastyczne, czy nasza jedyna pełnowymiarowa sala sportowa przy szkole podstawowej numer 6, a mówiąc poprawnie, zespole szkół numer 1 w Wejherowie jest wypełniona gwarem sportowców od poniedziałku do niedzieli codziennie do późnych godzin wieczornych, bo ostatnie zajęcia kończą się z reguły codziennie o 21. Ale z tego się cieszymy, że jest taka wielka popularność uprawiania sportu, głównie przez dzieci i młodzież. Stąd nie żałujemy tych środków, a należy powiedzieć, że tworzone zostały boiska praktycznie na każdym osiedlu, w każdym miejscu, gdzie tylko się zwrócili zarządcy, czy też osiedli, czy wspólnot mieszkaniowych. Staraliśmy się, aby miasto stwarzało takie warunki do uprawiania sportu. Myślę, że takim wielkim wydarzeniem było otwarcie w Wejherowie krytej pływalni, bo to już każdy zapomniał, że taka jest. Wydaje się komuś, że to musi być. Ona też jest wypełniona uczniami czy dorosłymi, bo nie wiem, czy wszyscy mieszkańcy wiedzą, czy pamiętają o tym, że od godziny 8 do 16 ona służy uczniom naszych szkół. Odbywają się tam zajęcia z nauki pływania dla wszystkich naszych szkół, a dopiero po godzinie 16 jest to przekazywane na zajęcia ogólnodostępne. To był rok, o ile dobrze pamiętam, 2003, to już będzie 11 lat, jak kryta pływalnia w naszym mieście funkcjonuje. Powstało sztuczne lodowisko również przy zespole szkół numer 3. Jesteśmy w tej chwili w naszym mieście na etapie ukończenia całego kompleksu boisk przy zespole szkół numer 1. No niestety planowaliśmy to zrobić w ubiegłym roku. No, jakoś tak wykonawca nam się gdyby nie sprawdził. Będzie dokończone w 2015, także zespół szkół numer 1 będzie już miał też kompleks boiska, więc ze sztuczną nawierzchnią i w ogóle plany rozbudowy wszystkich obiektów sportowych są konsekwentnie realizowane. Pozostały nam jeszcze W tym roku, myślę roku 15, wykonanie boisk ze sztuczną nawierzchnią przy szkole podstawowej numer 11, zespole szkół numer 2, czyli piątce i gimnazjum numer 1. Będzie w tym roku ogłaszany, bo dokładnie 9 lutego, kolejny przetarg na budowę sali gimnastycznej przy szkole podstawowej numer 9. Bardzo ceniłem sobie i cenię współpracę z organizacjami pozarządowymi, których na tych przestrzeni paru lat, jak pełniłem tą funkcję, powstało bardzo dużo. Chociażby tu bardzo dynamicznie rozwijał się i rozwija Uniwersytet Trzeciego Wieku. Nasz uniwersytet dzisiaj skupia ponad 300 studentów, 35 wolontariuszy, bo to głównie opiera się na wolontariacie. Także przed paroma laty przekazaliśmy obiekt na ulicy Kopernika. Wszystkim podziękować chciałbym stowarzyszeniom sportowym. Ich jest bardzo dużo na terenie miasta Wejherowa, że bardzo tak dynamicznie angażują się w kształcenie czy uprawianie, zachęcanie do uprawiania różnych dyscyplin sportowych. Wielkim wydarzeniem w czasie pełnienia funkcji zastępcy prezydenta było otwarcie przed półtora rokiem nowego Centrum Kultury, a jest naprawdę piękny, okazały i możemy być z tego dumni. Bardzo cieszę, że akurat mogłem w tym momencie uczestniczyć i pełniłem tą funkcję zastępcy prezydenta Wejherowa. W związku z zakończeniem pracy na stanowisku zastępcy prezydenta miasta Wejherowa z całego serca pragnę podziękować wszystkim osobom, z którymi miałem przyjemność współpracować w okresie ostatnich 15 lat. Serdecznie dziękuję panu Krzysztofowi Hildebrandtowi, prezydentowi miasta Wejherowa, za okazaną życzliwość i serdeczną atmosferę w naszych wzajemnych kontaktach.
Dzięki całemu środowisku oświatowemu, pracownikom Miejskiego Ośrodka Pomocy Społecznej, Miejskiej Biblioteki Publicznej, Wejherowskiego Centrum Kultury, organizacjom pozarządowym, radnym miasta Wejherowa i wszystkim tym, którzy pomagali w zmienianiu naszej wejherowskiej rzeczywistości, współpraca z Państwem była dla mnie źródłem wielkiej satysfakcji i zadowolenia. Jednocześnie życzę wszystkim powodzenia oraz wielu sukcesów zawodowych i osobistych. Dziękuję również pracownikom Urzędu Miejskiego i jednostek organizacyjnych za codzienną pracę, która miała wymiar zawodowy, a także przyjacielski. Dzięki współpracy wszystkim Państwa mogliśmy zrealizować wiele odważnych planów. Kończąc ten etap pracy, cieszę się, że będę mógł służyć Państwu i naszemu miastu jako przewodniczący Rady Miasta Wejherowa. Jeszcze raz bardzo serdecznie i gorąco wszystkim Państwu dziękuję.